Myślę, że na jeden z najbardziej zakombinowanych pojazdów na targach CMT Stuttgart, Dreamer CamperFIVE Addict. To pojazd, to campervan przeznaczony dla 5 osób, dla 5 osób do jazdy i 5 osób do spania. Naprawdę niesamowite wrażenie na nas zrobił, jak żeśmy go tutaj sami próbowali rozwikłać, o co tutaj chodzi, ale wszystko to Wam postaramy się pokazać. Zobaczcie, już na samym początku w środku mamy bardzo, bardzo dużo miejsca, bo i jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta osoba przy stole sobie usiądzie. Tutaj można ten stolik oczywiście regulować, aby było komfortowo, ale w tym miejscu nie ma miejsc do spania. To w takim wypadku, gdzie te 5 miejsc do spania producent schował, już Wam to prezentujemy. Za bazę dla tego pojazdu Dreamera posłużył Fiat Ducato, 2.2 silnik, 140 koni, 636 wysokości, 208 długości, 288 wysokości. Naprawdę pojazd, który no, zachwyca. Po raz kolejny to powiem. Miejsca tutaj bardzo dużo, wnętrze jasne, proste. Trzeba powiedzieć, że bardzo proste, ale wszystko tutaj się znajduje. Te 5 osób rzeczywiście będzie spało, będzie jechało. Jak będzie jechało, już Wam pokazuję. 5 osób do jazdy, czyli 2 fotele, tutaj ławka, to wiadomo. No i z tego miejsca robimy piąte miejsce do jazdy, oczywiście tyłem. Już Wam pokazuję, jak coś takiego zrobić. Producent przygotował taki specjalny fotel. Myślę, że tutaj jeszcze Bartka poproszę o to, ale za pomocą takich dwóch bolcy, o, wkładamy, tutaj wyciągamy, opuszczamy, mamy pasy lędźwiowe i już mamy piąte miejsce do jazdy. A jak to składamy, pociągamy tutaj taką specjalną zapadkę. No i Bartek pomaga, wyciągamy i chowamy do tyłu. Tak wygodnie w kampervanie to chyba jeszcze nikt nie siedział, tym bardziej, że można ten stolik dostosować, jak już Wam pokazywałem. A jak wygląda kwestia łóżek do spania? Zobaczcie, u góry mamy łóżko opuszczane mechanicznie, czyli opuszczane ręcznie. Nie będę go rozkładał całkowicie, ale tutaj spokojnie dwie osoby się zmieszczą.
A kolejne 3 będą spały z tyłu. Idziemy do tyłu. Słuchajcie, tutaj z tyłu również nic prostego nie ma, bo producent też przemyślał, aby dwie osoby mogły sobie też niezależnie tutaj siedzieć, na przykład dzieci grać w jakieś gry w ciągu dnia, a wieczorem trzy osoby bez problemu tutaj się wyśpią. Po rozłożeniu tego materaca, przełożeniu na tą stronę i dwie osoby mają miejsce do spania, a kolejna, czyli już piąta, ja tutaj Wam opuszczę. Oczywiście za wszystko producent zadbał o zabezpieczenie, żeby nikt z tego nie spadł. Oczywiście jest to też również miejsce dla dzieci, bo już troszeczkę jest wężej, ale tutaj mamy to piąte miejsce do spania. A jak prezentuje się łazienka? No wiadomo, jak w kampervanie nie za duża, pomaga nam zamknąć tą przestrzeń roletka. Wysoko, jest bardzo, bardzo wysoko. A żeby wziąć prysznic, no to już znane rozwiązanie również z Rapido, Fuintegr i innych pojazdów. Oddzielamy sobie taką obrotową ścianką i możemy korzystać z prysznica. Dwa palniki, umywalkę, no i duże trzy szuflady. Tych szuflad to tutaj naprawdę są bardzo pojemne i w tych szufladach bardzo dużo się zmieści. Dodatkowo blat roboczy, który nam pomoże w tym, aby coś przygotować. Do tego jeszcze szafki. Duża szafa tutaj również. No i duża lodówka. Lodówka Thetforda. Myślę, że ten pojazd Was zainteresował i zachwycił tak jak mnie na tych targach CMT w Stuttgarcie. No niestety w tym roku on jeszcze nie będzie dostępny, ponieważ jest to model 2025. Jest to prototyp, który będzie pewnie jeszcze w tym czasie troszeczkę udoskonalany. No i pojawi się na rynku dopiero za rok. A jeżeli będziecie zainteresowani tym modelem, to oczywiście zapraszamy do polskich dealerów, gdzie uzyskacie więcej informacji na jego temat. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodobał. Jeżeli tak, to łapka w górę, pamiętajcie subskrypcji naszego kanału i zapraszam na kolejne materiały z CMT Stuttgart.